Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z takim oto makijażem, bardzo prostym kolorystycznie i hiperprostym do wykonania. E, użyłam dosłownie jednego pędzla, pędzla kabuki, bo no niestety w makijażu są dwie, trzy czynności, których naprawdę nie możemy zrobić palcami, ale całą resztę makijażu wykonałam właśnie przy użyciu opuszków palców. Powiem Wam tak na wstępie, że opuszki palców są jednymi z najchętniej wykorzystywanych narzędzi przez profesjonalnych, profesjonalnych wizażystów. E, w trakcie tego tutorialu będę Wam opowiadać, na czym polega technika nakładania makijażu palcami. E, mam nadzieję, że przekonam osoby, które nie lubią. Ja osobiście na co dzień nie lubię, dlatego że nie lubię mieć po prostu brudnych rąk, jakby jedno drugie wyklucza, e, czyli nie możemy zrobić makijażu palcami bez e, totalnego ubrudzenia rąk, ale makijaż wykonany palcami, muszę przyznać, że wygląda wyjątkowo miękko i wyjątkowo ładnie jest rozsmużony i porozcierany, dlatego tą technikę Wam polecam i dzisiaj Wam ją przybliżę. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału. Zaczynamy od podkładu. Podkład oczywiście możemy nakładać palcami. Wiem, że jest wiele zwolenniczek tej metody. Owszem, uzyskujemy dość naturalny efekt, natomiast jeżeli mamy wiele niedoskonałości na twarzy, tym bardziej trądzik, blizny, popękane naczynka, to jednak metoda nakładania palcami może nie dawać nam dostatecznego krycia, więc miejcie to na względzie. Teraz nakładam korektor, to jest korektor z serii, serii Calming i zwróćcie uwagę, że korektor nakładam palcami i wklepuję go warstwowo, dlatego że znowu z jednej strony możemy uzyskać bardzo naturalny efekt, bardzo ładnie stopionego korektora z resztą podkładu, z drugiej strony jednak ciepłem opuszków palców zbieramy dużą ilość pigmentacji z produktu, więc wklepujemy, wklepujemy bardzo małe ilości warstwa po warstwie, aż uzyskamy odpowiednie krycie. No oczywiście brwi ciężko mi będzie podkreślić za pomocą palców, możemy to zrobić rzecz jasna kredką lub tak jak w moim przypadku zestawem do stylizacji brwi i pędzelkiem, ale mówię, to jest taka opcja ekstra, oczywiście jest wiele osób, które w ogóle nie muszą poprawiać brwi. Twarz pudrujemy przy użyciu pędzla kabuki albo pudrujemy przy użyciu puszka, który jest często dołączany do e, pudrów, na przykład takiego puszka. Ja się scwaniłam i użyłam pędzla. Konturujemy tym samym pędzlem kabuki boki twarzy, więc jeden pędzel na razie tak oficjalnie wykorzystujemy. Ciężko jest konturować bez pędzla, czasem w niektórych pudrach przychodzą pędzle do konturowania, są one dość kiepskiej jakości przeważnie, ale da się z nimi coś zrobić. Teraz konturówka Big and Daring, to jest ostatnio moja ulubiona w takim brązowo-czekoladowym odcieniu. Ląduje wzdłuż linii rzęs, nakładam dość grubą warstwę, szczególnie w zewnętrznym kąciku i nie przejmuję się za bardzo jakością tej kreski, bo jak widzicie teraz już za pomocą serdecznego palca zaczynam ją rozcierać. Zwróćcie uwagę, że wszystko, co ja robię palcami na powiece, jest bardzo delikatne, powieka mi się nie rusza, e, więc tak prawie, że nie dotykam. <laughs> Wszystkie te moje ruchy palca są takie bardzo urwane, ja nie ciągnę, ja nie rozcieram, ja mocno, to są bardzo delikatne, urwane ruchy. Tak samo rozcieram dolną powiekę. I teraz zobaczcie, um, użyję tego duetu z ColorTrend. To jest, um, najpierw nakładam taki jasny złoto-beżowy odcień palcem od wewnętrznego kącika do zewnętrznego i znowu nakładam warstwa po warstwie, miejsce przy miejscu, urywanym ruchem, takim lekko wklepującym, urywanym ruchem. Nie rozcieram, bo chcę zostawić jak najwięcej pigmentu w danym miejscu. Nakładam tak długo, aż będę zadowolona i zobaczę, że z jednej i z drugiej strony jest wszystko ok. I teraz będę sięgać po ten ciemniejszy cień z tego samego duetu i będę konturować zewnętrzny kącik oka. Czasem cienie robią się szkliste, jeżeli e, używamy brudnych narzędzi albo palców na powierzchni, szczególnie nawet nie tyle brudnych, co tłustych, więc wtedy trzeba z wierzchu lekko tę skorupkę zdrapać i powinno być wszystko ok. Niektóre też cienie mają niestety taką właściwość, że bardzo chłoną tłuszcz i, i wtedy się szybko szklą. Jak widzicie, ten mój ruch palca jest bardzo urywany, czystym palcem, ja nawet tego nie kontroluję specjalnie, czystym palcem sobie cieniuję, blenduję, rozcieram granice. O, widzicie, teraz wskazującym rozcieram sobie granice i powyżej. Tak samo jakbym używała pędzli czystego do rozcierania i pędzla do nakładania koloru tam, gdzie chciałabym umiejscowić kolor. Wielka, wielka zaleta makijażu nakładanego palcem to to, że jest niesamowicie miękki, niesamowicie roztarty. Można naprawdę uzyskać fenomenalny kolor, fenomenalne roztarcie i przejścia. Oczywiście nie zrobimy super skomplikowanego makijażu z kilku kolorów precyzyjnego palcami, ale myślę, że takie podstawowe makijaże śmiało możemy w ten sposób wykonywać. Na pewno trzeba trochę poćwiczyć, jak ze wszystkim. Rzęsy tuszuję czarnym tuszem pogrubiającym z serii ColorTrend. Na usta nałożę tylko i wyłącznie powiększający błyszczyk, a zapomniałam właśnie o kuleczkach. Moje ukochane Avon Glow w kolorze Pink Bronze, tym samym pędzlem, co nakładałam na początku puder i bronzer, nakładam kulki na środki policzków, dają cudowny efekt. No i teraz został mi powiększający błyszczyk do ust, który również serdecznie Wam polecam. No i makijaż jest gotowy, bardzo, bardzo prosty. Mam nadzieję, że spróbujecie tej techniki rozcierania palcami. Pamiętajcie, żeby ruch był mega delikatny i urywany i pamiętajcie, że rozcieramy czystym paluszkiem. Buziaki. Do następnego razu. Pamiętajcie o kciukach. Pa, pa!